Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to jest Strike Force Heroes. Część pierwsza. Jedziemy dalej kampanię. Hide and Seek. Zabawa w kotka i myszkę, w chowanego. Dobra, musimy... Placówka jest tego, no pełno zainfekowanych jednostek w niej jest. Musimy zabezpieczyć pozostałe informacje, które tu się znajdują w niej.
Okay, we need to secure that research before it's destroyed.
Oczywiście placówka jest już zniszczona, jakby się ktoś zastanawiał, czy...
Roger that.
No nie, snajper jakiś rosyjski, kurde, z kałasznikowem snajperskim, czy co on tam ma. Dobra, trzeba tutaj przejmować te flagi. No nie, odstrzelił mnie od razu. Ale patrzcie, czemu nas tylko dwóch jest, nie rozumiem tego. Dobra, to mamy. O kurde, jakiś większy koleś tu jest. Właściwie to powinienem czekać, oni się też spawnują w każdym miejscu, gdzie chcą, to są cheaty jakieś. No jak ja mam ich zabijać, jakich pięciu jest, a nas tylko dwóch? No nie. Jakiś granat by się przydał, czy coś.
What are these things? Zombies? Keep your head straight, whatever they are, they're dangerous.
No i z takim shotgunem to ja nie mam szans. Co oni tu chcą ze mną? Dobra, przejmuję to. O fuck, ale snajper mi ściągnął, jaką czapę mi sprzedał w ogóle, jak w Counter Strike'u. Dobra. Trzeba te punkty przejmować, bo nie jest najgorzej, mimo że nas jest dwóch, to wcale nie przegrywamy tego. No nie. Ten koleś jest jakiś przesadzony, on jednym strzałem mnie ściąga. No nie, ale długo przeładowywałem. W ogóle po co ja przeładowuję, jak miałem 261 amunicji w jednym magazynku? Dobra, mamy ten punkt. No i co? Dwa punkty mamy. Powinniśmy teraz trochę wyrównywać. No nie, bo oni znów przejmują. No tak, najlepiej. Jeszcze mnie zabij. Dobra, znów mamy dwa punkty.
We've almost secured all of the research. That cure Is ours.
Kurczę, 78, no ale oni 3 jeszcze punkty i mają 100, tak? I ja przegrywam w tym momencie, czy mi się zdawało, że to tak jest? No niestety. O nie, gra mi się wyłączyła, przepraszam was. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przepraszam was najmocniej, czasem się tak zdarza. Niestety ja to gram przez przeglądarkę internetową i tak się zdarza. No nie udało nam się zrobić.
Lock and load.
Zobaczmy, co możemy mojemu żołnierzowi ulepszyć. Mamy 7. level, tak? Tu nic, a tu... O. Drop a landmine that launches into the... O, dobra. Jakaś mina. A tu nic nie kupię, nie? A nie, mogę kupić. Dobra, damy radę.
Okay, men, we need to secure that research before it's destroyed.
Jak ja mogę te miny, powiedzcie mi, rzucić?
Roger that.
Ktoś wie? Fuck, ale prawie padli obydwoje. Dobra, jak na razie wygrywamy mimo wszystko. Nie wiem, czy to była ta mina, czy nie. Dobra, zabiłem go. Dobra, to jest niezłe.
What are these things?
Niezła jest ta mina, bo ja ją mogę stawiać w miejscach, gdzie jakby...
Zombies? Keep your head straight. Whatever they are, they're dangerous.
Dobra, w miejscach, w których są te punkty, tak? A, i widzicie, jak on robi. On tą tarczę stawia i sobie przejmuje punkt. I ja też mam tarczę, ale nie umiem jej użyć, nie umiem jej postawić. Dobra. Okej, 52 punkty. Ostro to przejmujemy.
Did he just say freeze?
Dobra. No i tu po prawej u góry, ale tego dolnego nie przejmą, bo jak tam wejdą, to pierwsze co to padną.
O kurde, ale mi jakąś... A, ja nie wiedziałem nawet, może ja mam jakiś nóż albo coś, on mnie pałką po prostu uderzył.
We've almost secured all of the research. That cure is ours.
Dobra. Czy on granat wyrzucił, czy co to było? Dodatkową minę postawiłem. Dobra, 84. Okej. Tutaj minę. Okej, jak wejdą teraz na nią, to wybuchną, tak? No, dostał. Super, świetne to jest, powiem wam. Dobra, i udało nam się. Zdobyliśmy, zabezpieczyliśmy te dane. Czyli kolejna plansza za nami. Aha, czyli myśmy lekarstwo teraz zrobili na tą truciznę. Tu rekomendują, żebyśmy level mieli 15 do 21, ale niestety my mamy 9. To nie wiem, czy coś zdecydowanie. To jest niezłe, ale może jakiś skill. Dobra. Jedziemy. Tu musimy zabić iluś, nie wiem ilu, 20 może?
All that's left is the intel in that main terminal. But we'll need to eliminate them all to get to it.
Kill streak dostał. O, i minę rozłożył? To on rozłożył minę, czy to nasza? Dobra. Okej. No i nas zabili, ale jest 10-4. Niby trzeba jakiś tam 15 level czy coś, ale dajemy radę jak na razie. No, trzeba by się było cofnąć po życie, bo ja prawie nie mam. No gdzie ta apteczka? Dobra. Okej. Ale tam lawa w ogóle szła. Tego nie zauważyłem wcześniej. Ta plansza żyje, jakbyśmy w to wpadli, to po nas. <laughs> Haha, koleś się obudził. Pierwsze to został, to dostał miną, ale nic mu nie zrobiła ta mina, nie wiem, czy zauważyliście. O kurde, trzech jest po prawej, 20 do 6, a 30 musimy zabić, no tak było przecież napisane.
Aj kurczę, jakbym miał ręczny pistolet, ten go załatwił jeszcze. O kurczę, tego też prawie i ktoś mnie nagle od pleców zrobił. Niedużo nam brakuje, jeszcze trzech załatwimy. Uuu, ninja! Dobra, ninja poszedł. No nie, podpaliłem się. Ach, to już wiem, po co jest odporność na płonięcie. Po prostu może nas mapa zapalić sama z siebie. No, przestań. Kurde. Ale daliśmy radę. Nie, nie, no jeszcze jeden musi paść. Te miny nie mogą ich załatwić. Dobra, jest, udało się. Jeden z naszych kolegów musiał ich załatwić. Każdy po 6, 6, 5, ja 13 kili. O kurcze. Planują użyć bomby atomowej, żeby zniszczyć wyspę i cały, cały kraj. Dobra. 9. level. To jeszcze nie możemy nic. A, nie trzeba reloada robić. No to nieźle, nieźle. Plan B. Dobra, musimy tego nuka zatrzymać. 20 kili musimy zrobić.
We have to stop that missile! Take out all the guards!
Ach, kurde, ściągnął mnie. Jeszcze chciałem do tej apteczki polecieć. Masakra, ten koleś to jest po prostu... No oni są za mocni ci z tymi shotgunami. Patrzcie, co oni robią. No ja praktycznie na dwa strzały padam od nich. Tutaj zdecydowanie trzeba nam chyba level podnieść, zanim w ogóle ten... No. Patrzcie, jeden z shotgunem, drugi z tarczą. Co tu zrobić? Co tu zrobić? A, jestem najbardziej po prawej, jeszcze chciałem tam biec, nie wiadomo po co. Oj, oj, oj. Dobra, zaraz się to skończy, ta rzeźnia. Bo zginiemy. Też strasznie dużo życia mają.
Nie wiem, czy ja z levelem życie zyskuję, jakby moja postać hapsy. Ale jeśli tak... No nic. Kurczę, Kevlar Vest. Dobra. Zobaczmy sobie jedną rzecz, bo tu są jeszcze challenge. Double agent. Dobra. Co 10 sekund zmienia się ustawienie teamów. Już nie będzie wiadomo, kto jest z nami, a kto przeciwko nam. Dobra. I za to też się chyba expa dostaje. Uuu, znów się teamy zmieniły. Ja nie wiem, kto wygra w takim razie, jak się ciągle teamy zmieniają. No, mocni strasznie są ci przeciwnicy, powiem wam. Uuu, ten w ogóle zbiegł na mnie, nie chciał. No nie, i ukradł mi życie. Ach, ci Kevlarowi z takim shotgunem, czemu ja czegoś takiego nie mam? No ale jest 11-6, jak na razie wygrywamy, do 20 chyba jest strzelanie. Tam jakiś w ogóle włączył koleś kulę nieśmiertelności czy coś. Znów się kolejny znalazł, nie wiem, snajper czy ktoś mnie ściągnął. A, wygraliśmy jednak do 15. Dostałem jakieś expa, może level. Aha, dobra. Dobra, z każdym killem mamy jednego Kevlara więcej. Co to był, przeciwnik? Aha. Czekajcie. Nie no, to jest zielony, to jesteśmy my. A przeciwnicy to są którzy, bo nie wiem, kto co mnie zabiło. No! A nie, a to jest, no ja nie wiem, to jest deathmatch? No nie wiem. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, z kim ja walczę na tej mapie. Nowy Kevlar. Dobra, ściągnął. Już wiem, o co chodzi mniej więcej chyba. Ja walczę z każdym i za zabicie dostaję taki jakby pancerz, tak? Ten Kevlar. Widzicie? Mam go teraz na sobie, się świecę trochę.
No nie, i mnie zabił. I teraz on ma Kevlar. Zamiast mnie. O fuck, no co to za shotgun jest? Nie rozumiem tego. Czemu ja nie mam takiego? A może ja mam ten shotgun, tylko jestem nieogar, nie umiem z niego korzystać po prostu. Ach, kurczę, i Kevlar za mnie dostał, a już mi był na takich niskich hapsach. No. Kurde, jednego zabiłem, to drugi z drugiej strony. No niestety, ja mam chyba 7 killi. Oj, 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 i spadłem. Ja mam chyba 6 killi, a najlepszy ma 12, to chyba tak jest jakoś wyświetlane. No, mnie zabili znowu! Ach, quit, dobra. No niestety. To jest na 21 level w ogóle to są misje. A czy mój soldier ma już 10? Ma. I teraz mogę mu kupić to, że mu się amunicja nie kończy. Tak, mogę mu kupić lepszy karabin. Granaty strzela, ale nie chcę granatów, bo to jest słabe. Dobra. Może teraz nam się uda. Moi drodzy,
We have to stop that missile.
spróbujmy tą misję jeszcze zrobić, no. Dobra, zabili nas, ale 1-1 był. Dobra. O fuck, a żeśmy czapę zebrali. Muzyka jest dramatyczna. No nie. Moim zdaniem te shotguny nie powinny na takiej odległości strzelać, wiecie? To jest lekka przesada tutaj. Kurde, 7-7. Trochę zaczynamy przegrywać. No i dwóch weszło, patrzcie, dwóch weszło i nas po prostu skosili nas, no. I tyle, idę ich tam dobić. Dobra. No nie, tu jest znów jeden uszkodzony. Już taki na ledwo, ledwo, dobra. Idealnie dostał. Kurde. Nie mogę, są same kewlary tu chodzą. Czemu ja nie mam kewlara? Chcę mieć kewlar. Nie dam rady ich zabić.
Muszę tą grę chyba trochę poprzechodzić samemu. Offline. Zdobyć trochę expa i level. Ach, kurde, znów nas pokonali. Nie było tak źle, nie było tak źle, no ale przegraliśmy, tak czy siak. Mamy wyższy level chociaż. A rzeczywiście mamy 11 level. Dobra, moi drodzy. Myślę, że ten odcineczek sobie skończymy. Ja tak jak mówię, postaram się chyba trochę podlevelować i później podejdę do tego jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć!